Panie Przewodniczący, czy zwołana na jutro sesja się odbędzie?
Tak, mam taką nadzieję. Zwołana sesja na jutro odbędzie się o godzinie szesnastej. Na piętnastą wyznaczyłem zwołanie Komisji Wspólnych Rady Miejskiej.
A czy są warunki techniczne? W jaki sposób to będzie wyglądać? Czy są warunki techniczne do odbycia takiej sesji?
Warunki techniczne do odbycia sesji są. Wczoraj wieczorem przeprowadziliśmy ze wszystkimi radnymi próbę tego systemu. Jest to system WebEx. Polega on na tym, że wszyscy po prostu logują się do systemu i jest to system audio-wideo, także widzimy się. Możemy używać do tego systemu jednego urządzenia, to znaczy tabletu, na którym mamy wgraną też e-sesję, albo możemy korzystać z dwóch nośników, czyli z tabletu oddzielnie, na którym mamy e-sesję, i możemy też korzystać z komórek, z tabletów, na których mamy wgrany ten program WebEx.
Czyli rozumiem, że radni będą siedzieć w domu i tak będą z domu dyskusję, dyskutować i tak będą głosować.
Tak, właśnie w ten sposób będzie się to odbywało.
A jak to wygląda prawnie? Czy te uchwały podjęte jutro będą w stu procentach prawne?
Na moją wiedzę tak. Natomiast myślę, że to też nie jest pytanie do mnie, tylko do służb prawnych wojewody.
Dlaczego taki pośpiech? Dlaczego ta sesja nie może być odłożona na czas późniejszy?
Ja myślę, że to nie jest wcale pośpiech, ponieważ myśmy tę sesję mieli zwołaną na piątek dwudziestego siódmego. Natomiast czekałem jeszcze na wyniki posiedzenia Sejmu, które, które odbywało się w piątek i w sobotę. No i tam zostały podjęte ustawy, no, które wprost odnoszą się do możliwości odbywania sesji online.
Dziękuję wobec tego za rozmowę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam.
Wszystko wskazuje na to, że jutro odbędzie się zapowiadana sesja i że odbędzie się ona w całości za pomocą internetu. Co na to samorząd Nipera?
No cóż, my o tym zamiarze dowiedzieliśmy się bodajże w czwartek wieczorem za pośrednictwem es em es-a. Całe szczęście, że ta sesja planowana wstępnie na piątek i to sesja, która miała być zorganizowana W urzędzie nie odbyła się ze względów bezpieczeństwa. To jest, myślę, najistotniejsze. Natomiast no tak, dostaliśmy informację o tym, że sesja jest przesunięta, że najprawdopodobniej odbędzie się w dniu jutrzejszym, a więc w poniedziałek. Co prawda tutaj są jeszcze pewne kwestie techniczne, bo do, do tej pory nie dostaliśmy jeszcze formalnego zaproszenia. To jest podstawa do, do choćby zwolnień radnych z, od pracodawców do uczestnictwa w nich, ale myślę, że te sprawy techniczne będą jutro wyjaśnione, bo mamy no, sytuację bardzo nadzwyczajną, więc zdajemy sobie też sprawę, że środki związane z organizacją są podejmowane w trybie takim trochę no, ekstraordynaryjnym.
Zwoływanie sesji, a więc także zaproszenia należy dostarczyć w odpowiednim czasie przed sesją. Czy to ten, te terminy się zgadzają? Będą się zgadzać, jeżeli dostaniecie dopiero jutro zaproszenie?
Jak sam już powiedziałem, troszeczkę jesteśmy w, działamy w trybie nadzwyczajnym. To zaproszenie, które dotarło do nas na sesję, która miała się odbyć pierwotnie w piątek, dotarło do nas w ustawowym czasie siedmiu dni. Informacja es em esowa trafiła w czwartek, więc no de facto na cztery dni w sposób dość nieformalny przed tą sesją. No więc zobaczymy, ponieważ no jesteśmy też w, w takiej sytuacji, gdzie choć wydaje się zasadne organizowanie sesji zdalnych z uwagi na, na bezpieczeństwo, zdrowie nie tylko radnych, ale przecież, przecież mieszkańców, którzy byli żywotnie zainteresowani tematami, które Rada miała podejmować na najbliższej sesji, no będą te, te, te tematy podejmowane w sposób zdalny, nie do końca formalnie prawidłowy, bowiem nie ma żadnych wytycznych wojewody, nie ma ustawy jeszcze, nad tą w tej chwili będzie pracował Senat i myślę sobie, że gdybyśmy poczekali jeszcze te kilka dni do tych rozwiązań formalnych, do tych rozwiązań ustawowych, a myślę, że to jest kwestia kilku dni najdalej, to byłoby jak najbardziej sensowne. Tak, będziemy działać pewnie jutro w takich okolicznościach, które nie do końca będą zgodne z prawem.
Pomimo tego zamierzacie wziąć udział w tej sesji i głosować na niej.
A oczywiście, że tak. Wczoraj też mieliśmy takie spotkanie online w gronie radnych. Testowaliśmy możliwości łączy internetowych, a także możliwości te są całkiem niezłe i wygląda na to, że ze względów technicznych ta sesja będzie mogła się odbyć. I my oczywiście bierzemy, chcemy wziąć w niej udział, oczywiście z takim zastrzeżeniem, abyśmy W takiej no, nadzwyczajnej sytuacji zajęli się sprawami najpilniejszymi dla Rawicza, a więc wsparciem dla przedsiębiorców w tym trudnym okresie, pomocy szpitalowi, to już w tej chwili dzieje. Jeśli będzie taka potrzeba, bo też nie wiemy, w jakim kierunku zmiany formalne, ustawowe pójdą. Jeśli będzie potrzeba jeszcze zmian statutów, czyli dokumentów wewnętrznych poszczególnych gmin, to również i takie powinny decyzje na forum Rady zapaść. Natomiast wszystkie sprawy, a zwłaszcza te, które budzą sporo wątpliwości, które także powodowały chęć uczestnictwa w tych sesjach przez mieszkańców naszej gminy, powinny zostać odłożone w czasie, bo nie ma pośpiechu, aby były podejmowane już w tej chwili.
Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, dużo zdrowia, wszystkiego dobrego.
No.